Hej, siemaneczko, moi drodzy, tutaj kolejny odcinek z budowania składu, już drugi. I sobie zbudujemy skład, taki sobie przyszedł do głowy, hybrydę, no to działa. Na bramce Courtois, bardzo dobry bramkarz, dla mnie jeden z najlepszych bramkarzów w FIFA. Na prawej obronie Miranda, Inform. Ale właśnie stać to możecie się zwykłego Mirandę kupić, to ja chcę Informa, ponieważ nie wiem, bo powiecie później, że skład jest słaby i ten i różny. No to Informa kupuję. A Inform tylko dla zgrania i tu w ogóle chcę zrobić hiszpańską hybrydę. Na środku obrony Sergio Ramos. Sergio Ramos to bardzo, ale bardzo to dobry obrońca. No, head 86, tempa 80, no wypiszemy dalej obrońca. Później Koscielny. Koscielny to też bardzo dobry, no kompletny obrońca. Kompletny. Na lewej pomocy Chamberlain, Alex Oxlade-Chamberlain Inform. No, w ogóle tu teraz grania trochę. No, to tylko tyle chyba, że dla zgrania. No. No i on jest i tak dobry, bo on ma 90 tempa, jest szybki, driblingi ma 86. No. Tutaj damy Ozila. Nie, zwykły Ozil. Tutaj mamy tempo fajne, zgrane. Tutaj damy Lukę Modricza. Informa. Już skład kosztuje 239 tysięcy. Na prawej sobie damy Arda Turan. Informa. Też dla zgrania w ogóle, żeby hiszpański skład był już. No tak, fajnie wyglądało. Na środku damy, oto to proszę Państwa, kogo damy? Kogo, kto to będzie, kto to będzie, kto to będzie? Właśnie kogo tutaj dać? Tam... O.
Ale zrobimy inaczej. Ozil. Nie, dobra, to damy tutaj tego Teveza. I damy tutaj Kostę. Tylko Kostę i Giroud. Informa. A nie, kasujemy. I tutaj damy, tylko właśnie nie wiem kogo. Dajmy może, spróbujmy na nie Di Marię, tylko... A bo mam pomysł. Tą kartę damy tutaj, a tutaj damy Gabiego. Gabi Tot. No i to jest skład mój. Hybryda. No. I proszę, fajna hybryda. Polecam. Nie ma do gadania. A może tutaj wam powiem. Atak 83. Pomoc 84. Ten obrona 83. Tutaj macie koszty. Tutaj macie pozycję, no. I taki skład wam polecam. Pa, pa.